Siemano ludzie, ja nazywam się Emoska i witam was w kolejnym filmie, w którym dzisiaj się wypowiem. A moim dzisiejszym tematem będzie właśnie to, soczewki. Dobra, może zacznijmy od tego, czym są moje soczewki. Moje soczewki to są właśnie silikonowo-hydrożelowe soczewki, które pozwalają mi, pozwalają moim oczom oddychać mniej więcej. I są mega wygodne niż poprzednie generacje soczewek, które były stworzone tylko z hydrożelu. Pewnie się mnie spytacie, Emoska, czy to cię boli i w ogóle? Nie, to nie boli. Uwierzcie mi, to nie boli. E, można to uznać na początku, jak się dotknie oka, to tylko jedyne co czujecie, a jeżeli pierwszy raz zakładacie soczewki, to na serio poczujecie, że nosicie je na sobie. Ale to bardzo dobrze, że je czujecie na sobie, bo potem przynajmniej nie zapomnicie ich zdjąć. Główne pytanie pewnie brzmi, ludzie, jak ty zakładasz soczewki? Tutaj mam soczewkę w palcu wskazującym, odsuwam obie i kładę. I teraz się, no, pro, prosta rzecz, no nie? Kładę po prostu soczewkę, odsuwając te dwie e, powieki. Nie jest to najprzyjemniejsza rzecz, szczególnie dla ludzi, którzy robią to pierwszy raz, ale z czasem przywykniecie. Jeżeli planujecie oczywiście kupić soczewki. I pewnie się teraz pytacie, Emoska, jak ty zdejmujesz te soczewki? No to jest jeszcze prostsza rzecz. Z- znowu tak jak w poprzednim przypadku, odsuwamy dolną i górnią powiekę i łapiemy za soczewkę i ją po prostu ściskamy, żeby złapać ją w palec. Tak jakbyśmy kogoś szczypali, tylko uważajcie na oko, bo jak uszczypniecie oko, ała, to musi boleć. Oczywiście nie robię tego tak teraz e, rękoma, no nie. E, na początku trzeba je bardzo dobrze umyć w kranie oraz mydłem i dobrze je wysuszyć, żeby były po prostu czyste, sterylne. I teraz się spytacie, e, Emoska, jakie to soczewki? To są soczewki kosmetyczne, trzydziestodniowe, tak zwane kolorowe. I trzyma się je w takim oto pudełeczku, bardzo fajnym. Je się odkręca, wlewa się tutaj e, właśnie takie coś, tak zwany e, płyn pielęgnacyjny, o ile dobrze pamiętam. I co? No i po prostu maczamy soczewkę, już gotowe. Oczywiście pamiętajcie, że jak zakładacie soczewki, to musicie je pod koniec dnia zdjąć, chyba że macie specjalne trzydziestodniowe, takie, które możecie nosić trzydzieści dni. E, całe trzydzieści dni. Ja niestety nie mam takich, bo to są kolorowe soczewki, muszę je zdejmować pod koniec dnia, albo przynajmniej po sześciu godzinach. To różnie bywa. Pamiętajcie, jeżeli będziecie już się kierować, by kupić te soczewki, to zapraszam do sklepu poniżej, gdzie je kupiłem. E, jeżeli kupicie jakieś soczewki z Azji, to nie polecam, kuszą tanią ceną, ale one są tak kijowe i one tak chujowo przepuszczają e, powietrze, że może się skończyć na okuliście, no nie? Tak samo jeżeli byście nie umyli ręki, no nie? W oku może wam się zrobić stan zapalny, no i... Chciałem zrobić tak, ale nie. E, Może, może się wam zrobić stan zapalny, no i goodbye oko. I też spytacie, Emoska, dlaczego masz soczewki? Czy masz wadę wzroku i tak dalej, i tak dalej. Nie, to są normalne żarówki. E, założyłem je po to, żeby jakoś zmienić swój wizerunek, ponieważ teraz o wiele bardziej się rzucam w oczy. Nie, nie dość, że ja mam całe białe ubranie, no nie, ja się nie wyróżniam żadnym kolorem, poza tym medalionem małym. No to mam jeszcze białe oczy. Oczywiście yy, pewnie widzieliście, że są całe niektóre takie white out, cały, że całe oko zakrywa. I teraz się spytacie, jak ludzie przez to widzą? Normalnie widzą yy, przez to tylko na biało. Po prostu. Trochę ogranicza to wido- yy, widoczność, ale nie jest to jakoś e, uprzykrzające życie. Często cosplayerzy noszą takie e, soczewki. Dobra ludzie, mam nadzieję, że wam się spodobał ten krótki film. Jeżeli tak, zostawcie lajka w górę. Jeżeli nie, zostawcie lajka w dół. Zostawcie oczywiście komentarz i subskrybujcie mój kanał. A, no i pamiętajcie, w linkach na dole znajdziecie moją grupę, Snapchata i Instagrama. Więc mam nadzieję, że dołączycie do tego grona ludzi i zapraszam was na Instagrama, gdzie często będę się pojawiał w takich soczewkach. A, i pamiętajcie o tym, że te soczewki nie są e, wieczne, czyli po trzydziestu dniach muszę je zmienić i mogę na przykład do tego, albo po prostu i do kosza. No ludzie, trzymajcie się, cześć, yo, piona, żółwik, albo ro. Nie, nie będę jak żółwik. Elo.